Co wspólnego ze sobą mają Chester Bennington, Artur Gadowski, Ray Charles, James Brown, Bob Marley, David Draiman, Will Ramos, Howard Jones, Corey Taylor, Steven Taylor, Sandra Nasik, Christina Aguilera, Kasia Nosowska, Agnieszka Chylińska, Axl Rose, Tim Ripper Owens, Halford, Michael Jackson i wszyscy wokaliści próbujący śpiewać muzykę z pogranicza pop, rock, rock, metal, ekstremalny metal, blues, reggae, jazz, szanty i wiele, wiele innych gatunków muzycznych. Jedyna słuszna odpowiedź to FRY scream i dzisiaj właśnie o tym sobie porozmawiamy. W tym filmie opowiem wiele na temat tej niesamowitej, wszechstronnej techniki wokalnej, która wspiera i jest wykorzystywana przez tak wielu wokalistów na całym świecie. Zapraszam. My love is vengeance. That's never Monumentalny, upragniony przez młodych wokalistów, wymasterowany przez mistrzów darcia ryja, legendarny, wyrafinowany, techniczny FRY scream. Metoda, technika śpiewu, która symuluje rozdarcie głosu, zniszczenie tego głosu, dziurawienie głosu, strun głosowych, która symuluje głos zachrypnięty, głos zniszczony, głos. Ja jestem Gumiś, ten kanał to potęga wokalu. Moi drodzy, dawno nie było merytorycznych materiałów na tym kanale, nie było żadnych lekcji, żadnych porad, żadnych tipów, ani takiej merytoryki czystej. Były jakieś filmy, gdzie wyrażałem swoją opinię na temat nowej muzyki, na temat wydarzeń muzycznych, na temat jakichś rzeczy, o które wyście prosili. Było też trochę coverów. Swoją drogą zapraszam do wysłuchania moich coverów albo chociaż kilku z tych ostatnich. Tam m.in. Dio, Bon Jovi, Limp Bizkit i Behind Blue Eyes. Jest Slipknot, Kill Pop, parę innych fajnych rzeczy. Całkiem ciekawe, modernistyczne podejście do rocka i metalu. Moi drodzy, odpowiemy sobie na odwieczne pytanie. Czym tak naprawdę jest FRY scream? Czy idzie jednoznacznie określić, czym jest FRY scream? Nie. Czy da się jednoznacznie powiedzieć, która metoda na osiągnięcie fry screamu jest tą właściwą? Też nie sądzę. Czy jest jakaś jednoznaczna, właściwa definicja fry screamu?
Nie, nie ma.
Czy jest odpowiedni, właściwy, podstawowy, jakiś fundamentalny sposób na uczenie się fry screamu?
Unormowany.
Odpowiedź brzmi: nie ma, można się rozejść.
Tak naprawdę, czy wydaje wam się, że ci wokaliści używają tej samej techniki wokalnej?
My name is Melissa Cross. I'm a vocal instructor and I specialize in screaming.
You know what the fuck you are, 'Cause it's free and I see that it's me who's lost and never. I feel good. I knew that I wouldn't. What you say?
This is the song for the broken hearted. I tu zaczynamy nasze rozbieżności, tutaj zaczynamy sztukę sprzeczności, sztukę absurdów, jaką niewątpliwie jest wokal ekstremalny, który, jak mówiłem kiedyś w swoim kursie, jest prawdziwą sztuką paradoksów. I największym paradoksem jest fry scream, bo odpowiedź na te wszystkie wcześniejsze pytania w zasadzie jest i tak, i nie ma to totalnie sensu. Ja wiem, bo czy istnieje jedna właściwa metoda na wydobywanie fry screamu? Nie, ale w zasadzie tak. Czy istnieje jakiś jeden konkretny rejestr, którym operujemy przy wydobywaniu fry screamu? Nie, ale w zasadzie tak. Czy jest jakieś konkretne umiejscowienie dźwięku, które powinno wystąpić, żeby uzyskać fry scream? Tak, ale w zasadzie to nie. Bo przecież możemy tutaj umiejscowić fry, a możemy tu, a możemy też tu. I wszystko to był fry scream. W zasadzie tak. A w zasadzie to nie. Legendarny, wyrafinowany, techniczny fry scream. Metoda, technika śpiewu, która symuluje rozdarcie głosu, zniszczenie tego głosu, dziurawienie głosu, strun głosowych, która symuluje głos zachrypnięty, głos zniszczony, głos, którego wydobywanie boli. Ale to wszystko jest oczywiście tylko symulacja, bo <laughs> kolejny paradoks. Moi drodzy, fry scream, jak sama nazwa wskazuje, jest rodzajem krzyku. No nie jest, zupełnie nie. Bo jeżeli chodzi o nomenklaturę muzyki metalowej, to Krzykiem w zasadzie jest yell, czy yell scream, jak niektórzy mówią. Rzecz, która z natury jest głośna i głośność wydobywa przester. Natomiast jeżeli chodzi o fry scream, on nie musi być głośny, mimo tego, że nazywa się krzykiem, nie musi być krzyczany. Fry scream można robić bardzo cicho, można robić go bardzo głośno, można się drzeć robiąc fry scream, ale nie trzeba. Więc kolejny paradoks. Fry scream możemy obrazować sobie jako przester gitarowy. Przester nakładany in real life. Zamiast na dźwięk gitary, to na nasz głos. I nie jest to żadna wtyczka do komputera, żaden efekt, żadna symulacja brzmienia wzmacniacza gitarowego, lampowego, czy jakiegoś fuzu, czy jakiegoś efektu typu distortion, jakiegoś metal zone'a. To jest faktycznie nakładany przester na nasz naturalny głos, ale też nie do końca, bo jednocześnie fry scream może być tylko ozdobnikiem, tylko lampowym charakterem naszego głosu. Może tylko delikatnie dobarwiać naszą tubalną, aksamitną barwę głosu. Tak jak robię to teraz, kiedy tak mówię, to dodaję delikatny fry. Vocal fry. Vocal fry. Vocal fry. A czasami może być podstawą brzmienia samą w sobie, czyli głównym elementem brzmienia, tym corem tego brzmienia może być właśnie przester, czyli rejestr fry, zastosowany w technice fry scream, pitchless fry scream bądź pitch fry scream, distortion fry scream, grit fry scream i tak dalej. Delikatne przesterowanie naszego głosu, delikatne dodanie charakterystycznej chrypy za pomocą rejestru fry może brzmieć w sposób naprawdę rasowy. Można zostać mongolskim mnichem jakimś, czy tam nazywa się to mongolski śpiew gardłowy, kargyra. Można też dzięki tej technice fry zostać beatboxerem.
Nie umiem tego robić, okej. Można dodać po prostu dużo, dużo chrypy do naszego głosu i śpiewać jak Artur Gadowski z zespołu Ira, albo Michał Wiśniewski, albo kurwa nie wiem, Ronnie James Dio. Holy Diver! Yeah! Yo! Holy Diver! Yeah! Można robić skompresowany vocal fry distortion niczym James Hetfield. Ooh, yeah! Cały czas fry scream. Cały czas wykorzystujemy fry scream. Można oczywiście odkleić się zupełnie, zrobić na przykład rejestr fry, który też czasami przez różnych wokalistów jest określony jako bazowy fry scream, czyli dźwięk Można oczywiście wycofać zupełnie swój głos i zostawić korem nasz fry, czyli można zrobić pig squeal dzięki fry screamowi. Można udawać Davida Draimana i zrobić w zasadzie 90% technik stosowanych w muzyce metalcore'owej, w muzyce modern metalowej, modern rockowej, a także w oldschoolowej, heavy metalowej, rockowej i tak dalej, to jest zastosowanie w jakiś sposób rejestru fry, czyli po prostu wykonanie fry screamu. Oczywiście Melissa Cross, czyli guru wszystkich metalowców, wokalistów metalowych, pani, która jako pierwsza uporządkowała to w jakikolwiek sposób trzy techniki wokalne wykorzystywane w muzyce metalowej i ten podział tak naprawdę obowiązuje do dzisiaj. Jest, jeżeli tutaj przerysujemy sobie linię, po prostu tak idącą mniej więcej na wysokości ust, to to, co jest słyszalne na dole, to jest false chord. To, co jest ponad tą linią, to jest zazwyczaj fry. Yo! Ja! Ra! Ja! I tak dalej. Melissa uporządkowała to w jakiś sposób. Tam jeszcze był tak zwany death scream, death growl, coś takiego w warsztatach Zen of Screaming, które ona opracowała, które wymyśliła i na których do dzisiaj wielu nauczycieli wokalnych, wokalistów metalowych do dzisiaj się tym sugeruje, wzoruje, do dzisiaj ten podział stosuje. Ja używam podziału na dwie rzeczy, na dwie metody osiągnięcia chrypy, osiągnięcia właśnie distortion, osiągnięcia screamu, przesterowanego wokalu w każdym bądź razie i to jest false chord i fry scream.
Ten Death Scream to był chyba, czy Death Growl, nie pamiętam już. Dave Grohl, no. Który swoją drogą też używa oczywiście rejestru fry do fry distortion scream. What about saying enough like the others? To jest oczywiście też fry scream distortion z głosem. W każdym bądź razie ja używam podziału właśnie na te dwie rzeczy, a wszystko już to, co odróżnia przeróżne techniki, sposoby śpiewu, no to wszystko, co dzieje się w naszym aparacie mowy, już jest zależne tak naprawdę od ułożenia naszej krtani, głosu, strun głosowych, fałszywych strun głosowych, ułożenia miejsca rezonowania dźwięku i tak dalej. Czyli wszystko to, co zmienia w jakiśkolwiek sposób ten bazowy rodzaj screamu, już tak naprawdę nie jest związane z przesterowaniem głosu. Bo jeżeli my robimy o, to dodając do tego false chord albo fry, wyjdzie nam tak naprawdę niski growl, taki oldschoolowy growl. O. Jeżeli znowu zaśpiewamy w sposób falsetowy, wysoki, to wyjdzie nam taki albo blackowy wokal, czy tam po prostu wokal modern metalowy wysoki, czyli jeżeli po prostu zboltujemy dźwięk, to wychodzi nam taki średni, nie? Dużo ciekawych rzeczy ogólnie. I do tego wszystkiego same paradoksy. W każdym bądź razie od Ronniego Jamesa Dio, przez Davida Draimanna i Marilyna Mansona, przez Freda Dursta, przez Axla Rose, przez Roba Halforda. To wszystko, co robią ci wokaliści ze swoim głosem, to jest w jakimś stopniu fry scream. Bardziej hardkorowe rzeczy to też jest fry scream, tylko z bardzo mocno wycofanym głosem, gdzie fry, ten przester, ta chrypa jest głównym rzeczy typu Modern Metal, Architects i Sam Carter. Sam Carter zostawia nieco swojego głosu, generalnie kontratenor wysoki. Chester Bennington, który śpiewał mocno z fry distortion, dodając dużo efektu distortion do swojego głosu. Czasami zupełnie ten głos odciągał i wtedy wychodziły te fragmenty koncertów, przeważnie koncertów, bo nie tylko, bo na nagraniach też oczywiście było to słychać, ale nie zawsze koncerty były zdecydowanie mocniejsze. Put me on my fucking misery.
I później kolejny fragment tego właśnie Giving Up. Ciągnięcie już z głosem tego momentu, tak? Czyli znowu wszystko oparte na tak naprawdę jednym dźwięku. Dźwięku osadzonym na podniebieniu, bąbelki powietrza przepływające przez podniebienie miękkie, wprawiające w drgania powietrze, nasze fałszywe struny głosowe, nasze podniebienie, nasz aparat mowy, miejsce rezonowania tego dźwięku jest bardzo, bardzo ważnym fragmentem całej tej układanki, tak? Ciąg dalszy nastąpi!